Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Rafał Sułowski, a.k.a. Łysy. Dzisiaj zrobimy sobie aktualizację wczorajszej analizy, która idealnie się rozegrała. Otóż wczoraj mówiliśmy o tym, strasznie mam tutaj na was grane. Wczoraj mówiliśmy o wzrostach z poziomu 85 tysięcy. W momencie nagrywania wczorajszego filmu było 85 tysięcy. Ja mówiłem o potencjalnych wzrostach do 92 800, gdzie zamknąłem pozycję long. Mówiłem również o tym, że potencjalnie w najbliższym czasie możemy również cofnąć się niżej, do poziomu 73 tysiące dolarów, okolice 73 tysiące dolarów i myślę, że ten scenariusz w tej chwili się rozgrywa. Co ciekawe, w trakcie wczorajszych wzrostów na CME stworzyliśmy gap, który jest największym gapem od chwili powstania bitcoinowych futuresów. Także ten gap będzie działał na pewno dla ceny jak magnes, który będzie chciał być wypełniony. To, co dla mnie jest takie mało bycze, to fakt, że wczorajsze wzrosty były na niskim wolumenie. Gdybyśmy mieli faktyczną informację o zmianie trendu, to ten wolumen powinien być dosyć wysoki. I głównie zależy nam na wolumenie instytucjonalnym, na wolumenie hedge fundów. Dlatego ważne dla nas jest to, żebyśmy obserwowali, co będzie się działo w dniu dzisiejszym z ETF-ami. Ostatnie dni w lutym ogólnie były bardzo mocno sprzedażowe w ETF-ach. W piątek mieliśmy zakupy drobne, no ale cały ostatni tydzień lutego świeci się na czerwono. Pytanie, jakie dzisiaj będziemy mieli zakupy, czy jednak będziemy mieli sprzedaż? Czekamy na instytucje. To instytucje są liderem tej hossy i jeżeli one teraz nie wrócą, no to wzrostów w krótkim terminie najprawdopodobniej nie będzie i ja raczej skłaniałbym się ku temu scenariuszowi, no bo Trump obwieścił o strategicznej rezerwie bitcoinowej, ale tutaj też nie ma żadnych konkretów. 7 marca w Białym Domu mamy Crypto Summit, czyli spotkanie dotyczące kryptowalut i pytanie, co będzie powiedziane na tym spotkaniu, bo jeżeli Trump wyjdzie i powie, że w dniu dzisiejszym przeznaczamy taką i taką sumę na zakup bitcoina, taką i taką sumę na zakup Cardano, taką sumę na zakup Etheru, zakupy zostaną wykonane w ciągu czasu X, to myślę, że wtedy przebijemy te wysokie wolumeny na 96 tysiącach dolarów i raczej otwiera nam się droga na północ. Jeżeli natomiast takiej jasnej informacji 7 nie będzie, to raczej będzie to powrót do spadków.
Tak, czekamy na ETF-y. ETF-y tutaj są najważniejsze i to oni muszą zacząć kupować. Wczoraj też wspominałem o Stoch RSI, który zwykle właśnie kiedy jest tak mocno wyprzedany, po nim mamy wzrosty. No i tak znowu się stało. Zwykle kiedy właśnie jesteśmy na takich niskich poziomach, to pojawia się jakaś bardzo pozytywna informacja, która wypycha cenę do góry. Jakoś tak to jest. No i tak, Bitcoin teraz mamy na 92 400. Solanę zamknąłem, tak jak wczoraj mówiłem, na poziomie 161. Ether w sumie tutaj zbyt wiele się nie zadziało, odbicie ale bardzo drobne. I jeżeli Bitcoin dalej będzie szedł na południe, no to kolejny poziom, który tutaj mamy do odwiedzenia, to jest 1560 dolarów. I to chyba będzie tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Nara.